Eliza Szwed jest dyrektorką Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Nowogrodźcu od 8 lat. 1 kwietnia 2019 roku otrzymała powołanie na kolejną kadencję. Podczas uroczystego otwarcia Centrum Kultury i Sztuki Muza na scenie burmistrz Robert Relich powiadomił o tym fakcie wszystkich zebranych i wręczył szefowej gminnej kultury powołanie na kolejne 7 lat.
Gratuluję pani dyrektor i życzę wszelkich wyzwań na kolejnych 7 szczęśliwych lat. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, współpraca z takimi osobami, no to myślę, że rzeczywiście spełniają się marzenia. Także Panie Burmistrzu, bardzo dziękuję. Dziękuję również wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego, inwestorom, wykonawcom i przede wszystkim moim współpracownikom, bo powiem Państwu, że od tych ludzi też zależy sukces naszej kultury. Także dziękuję Wam, kochani, że jesteście.
Przed dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Nowogrodźcu i jej pracownikami wraz z otwarciem nowego obiektu Centrum Kultury i Sztuki Muza otworzyły się nowe, szersze możliwości w organizacji imprez i wydarzeń. W planach już są koncerty, spektakle, wernisaże i seanse kinowe.
Dosłownie za 5 minut, ja może jeszcze...